A co nie? Sama, sama. Córeczko Oliwia, wracaj tutaj do zabawek.
Polarne lodowisko.
Drzewo, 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 gada drzewo.
W krainie wiecznego śniegu mieszkała foka, która nie lubiła się nudzić.
A chodź powiemy coś do drzewa. Chodź tu powiemy coś do drzewa.
Nie znosiła wręcz polarnej nudy.
Chodź tu bliżej, Oliwciu. Nie, tam nie wchodzimy.
Ale co można robić, kiedy wokół tylko śnieg i lód?
Chodź tutaj, tu, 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 tu. Zobacz, zobacz. Zobacz, zobacz, zobacz.
Spacerowała z innymi zwierzętami, od czasu do czasu ślizgając się po śniegu.
Si tu vois avoir honte de mes anciens copains, si je serre les fesses plus fort que les poings, si je deviens nouveau con et ancien battant, si je me rêve en plein et pas loin, tu vois. Si un jour tu vois que je
To pokaz firmy Adika Collection. A na scenę poproszę oczywiście projektantkę główną firmy, pani Beata Pawlak. A przy okazji bardzo dziękuję pani Beacie za moje piękne kreacje, w których
Happy birthday to you.
No, Halinko, czyń swoją powinność.
Gratuluję, gratulacje, Halinko.
Ale najpierw wyjmijcie to, wyjmijcie to ze środka.
Tak.
Pani redaktor rozpocznie krojenie, ale mam nadzieję, że potem ktoś panią wyręczy.
Tak jak mówiłam, tak jak mówiłam, jest to moje trzecie dziecko. Ja nie wiem, gdzie mogę skaleczyć to trzecie dziecko. <laughs> Czyli jest tu napisane laut. No, spróbuję w najbardziej, najmniej czułym miejscu.
A nam się chce bardziej niż nie spełniać marzenia, kochać i trwać. I życzę Wam w związku z tym wystarczającego zdrowia, żeby to osiągnąć, sił do działania i wiary w sens bycia tu i teraz. I to jest koniec w tym roku przemówienia.
W tym roku.